Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat moich komfortowych książek. I właśnie chciałabym tutaj Wam wytłumaczyć trochę, czym są dla mnie komfortowe książki, no i oczywiście pokazać, jakie są te książki. Mam tutaj ich dosyć sporo, mam tutaj kilka serii książkowych, kilka po prostu standalone'ów i również komiksy, także przejdziemy sobie przez wszystkie te książki. No i co najważniejsze, ja nie do końca uważam książki komfortowe za tylko takie, wiecie, spokojne książki, w których nic się za bardzo nie dzieje, które są jak kocyk. Dla mnie raczej, jeśli chodzi o moje komfortowe książki, to są takie, do których często wracam, które mi się kojarzą z jakimś dobrym czasem, które wzbudzają we mnie jakieś konkretne dobre uczucia, właśnie jakieś ciepło, ale no niekoniecznie muszą być to książki, które są jakoś bardzo pozytywne. Zaraz zresztą dowiecie się dlaczego. Po prostu są dla mnie książki komfortowe, one wzbudzają we mnie komfort psychiczny. No i tak jak mówię, nie wszystkie z nich są takie, wiecie, cozy, bo też planuję nagrać film z typowo cozy książkami, które po prostu są jak kocyk, które się, wiecie, czyta, z kocykiem, z kakałkiem, bla bla bla, zimą, ale to nie tym razem. Dobrze, jak zwykle poukładałam sobie tak <laughs> mniej więcej, ale tak, zacznijmy może od takiej serii książek, którą odkryłam niedawno, ale która bardzo przypomina mi moje książki z dzieciństwa i mowa tutaj o oczywiście Lottie Brooks. Ja te książki widziałam dawno temu w Empiku, ale jakoś tak, nie wiem, wtedy aż tak do mnie nie przemówiły, ale potem właśnie jak Nikola je recenzowała, to dowiedziałam się, że właśnie to jest taka, że Lottie to taka następczyni mojej ukochanej Ali Makoty. I tutaj również pokazałabym Ale, tylko że chcę <laughs> zrobić kolejny filmik z książkami z dzieciństwa. W każdym razie, jako że czytałam Lottie już jako dorosła osoba, to to jest absolutnie moje comfort zone. Ja te książki pochłonęłam no jakby każdą naraz i to jest po prostu coś tak wspaniałego. To jest takie, to są książki, przy których człowiek się śmieje, odpoczywa i też się utożsamia. Oczywiście jest to książka skierowana, seria skierowana do dzieci docelowo, ale jakby no wiadomo, kto nam zabroni czytać je jako dorośli ludzie. Świetnie jest tu pokazany właśnie proces dojrzewania, jakichś tam zmian fizycznych, psychicznych i pamiętam właśnie, że w Ali Makocie tego do końca nie było, ale też wtedy były takie czasy, że jakby w książkach się tego za bardzo nie zawierało, tego wszystkich aspektów dojrzewania. Tutaj jakby tutaj nie ma tematów tabu, nie ma wstydu jakiegoś. Bardzo jest pozytywna i naprawdę uważam, że każdy, kto ma dziecko, każdy, kto po prostu lubi takie pamiętniki nastolatek lub ktoś, kto właśnie kiedyś sam prowadził pamiętnik, powinien to przeczytać. No i przede wszystkim, jeśli macie młodsze rodzeństwo i szukacie na przykład prezentu pod choinkę, to polecam, bo jest to naprawdę, wam pokażę, Na przykład ten tom. To jest chyba... Ups, tak, to jest tom drugi, Towarzyskie przypały Lottie Brooks i no mniej więcej wygląda to tak, w środku są obrazki, oczywiście rysowane przez Lottie. Mega, mega śmieszne i uważam, że właśnie to, co czyni tę serię komfortową, jest właśnie to, że będę do niej na pewno wracać wielokrotnie, więc Lottie Brooks, chyba już wielokrotnie pokazywałam Lottie, ale właśnie niedawno wyszedł ten nowy tom świąteczny, więc akurat tutaj też idealnie, szkoda tylko, że jest taki krótki w porównaniu do innych. W każdym razie kocham Lottie i powinniście również ją poznać. <sighs> Jakby, czy byłabym sobą? Czy byłabym sobą, gdybym nie wspomniała tutaj o moim wspaniałym dziecku? Jakby ja wiem, że już chyba każdy, kto widział jakikolwiek mój film, widział na nim tunele. Ja je po prostu pcham wszędzie, gdzie tylko się da, ale nie bez powodu, ponieważ to jest po prostu, to jest moja definicja komfortowych książek. To jest moja po prostu książka, do której zawsze będę wracać, która tyle dla mnie zrobiła, mimo że nie zrobiła nic, ale jakby dzięki której po prostu przeżyłam tyle wspaniałych chwil i pokazuję wam 3 tomy, tomów jest 6, ale dlatego, że jest wznowienie 3 tomów aktualnie w Polsce i jeśli jakimś cudem jeszcze nie słyszeliście ode mnie, no to polecam z całego serca, bo to jest seria mojego życia. Tak wygląda pierwszy tom, tak wygląda drugi tom i tak wygląda trzeci tom, ale nie będę wam się tutaj rozwodzić, ponieważ już naprawdę wiele razy mówiłam, a nawet nagrałam cały film o tunelach. Nazywa się 24 godziny z moją literacką miłością, jakoś tak chyba się nazywał, więc odsyłam was do tego filmu, a ja przechodzę dalej. Kolejną taką serią jest Pięć Królestw Brandona Mulla. Tutaj po raz kolejny jest to seria dla młodszych czytelników, ale niesłusznym jest porównywanie właśnie tuneli do tej serii, ponieważ tunele są o wiele mroczniejsze i tunele no jakby nie są za bardzo komfortowe, jeśli chodzi o samo znaczenie tego słowa, bo tam naprawdę jest dużo złych rzeczy się dzieje i jest po prostu mrocznie, a tutaj no jest to jednak seria dla młodszych czytelników, więc mamy tutaj, wiadomo, przygody, niebezpieczeństwa, ale jednak to się wszystko kończy pozytywnie i jest na pewno taka właśnie seria, przy której nie trzeba za bardzo się wysilać, przy której się odpoczywa, jest wciągająca, pobudza wyobraźnię, no i po prostu kojarzy mi się z takim właśnie bardzo, bardzo miłym czasem w moim życiu, dlatego polecam wam tę serię właśnie. I jest równie uniwersalna jak Tunele, można ją czytać jako dzieci, <laughs> mogą ją czytać dzieci, mogą ją czytać dorośli. Po prostu uważam, że jest to naprawdę seria godna uwagi i w ogóle książki Brandona Mulla ogółem, ale no bo jakby właśnie Boru czytałam tylko pierwszy tom, więc to się jakby nie mogę się wypowiedzieć na temat całości, ale tom uważam jednak za bardziej taki mój comfort read. Spodziewam się, że dla wielu osób ta książka nie jest w ogóle komfortowa, ale tak jak już mówiłam, to jest akurat książka, która jest dla mnie komfortowa, ponieważ ja czytając ją czuję się, jakbym była w domu. Mam z nią ogromne powiązanie emocjonalne. Jest to jedna z książek mojego życia. Może już zgadliście, może nie. Tajemna historia Donny Tartt. To jest absolutne przeciwieństwo słowa komfort, ale po prostu często do niej, myślę o niej, to jest moje Roman Empire. Zdałam sobie właśnie z tego sprawę, że ja myślę o tej książce praktycznie codziennie. To jest moja absolutnie ukochana książka, w której znajduję wszystko to, czego potrzebuję i już dawno jej nie czytałam, dawno już nie robiłam sobie rereadu, więc może w końcu się do tego zabiorę, ale wiem, że wiele osób podziela moje zdanie i również kocha tę książkę taką po prostu miłością pozaziemską. Ta książka jest dla mnie po prostu czymś więcej, to nie jest dla mnie tylko książka, to jest dla mnie, to jest kawałeczek mojej osobowości, także bardzo dobrze mi się kojarzy. Jest pewien autor, którego książki są dla mnie bardzo komfortowe i jest to Haruki Murakami. Książki Murakamiego mają w sobie taki, wiadomo, tam jest tam realizm magiczny, ale mają taki, jakoś dziwnie mnie do siebie pociągają i to też pewnie dlatego jakby, że kojarzy mi się z latami mojej młodości, bo czytałam je no, z 10 lat temu już co najmniej zaczęłam czytać te książki. Jest ich mnóstwo, jakby czytałam ich, nie wiem ile czytałam tych książek, ale akurat pokazuję Sputnik Sweetheart, bo to jest moja ulubiona historia i jest mega komfortową dla mnie książką, bo kojarzy mi się z moją podróżą. Jechałam gdzieś autobusem, była zima, padał śnieg i oglądałam jak pada śnieg przez okno, czytając właśnie Sputnik Sweetheart i jest... Mam wobec niej tak ciepłe odczucia, że nigdy jeszcze nie czytałam jej ponownie, ale na pewno kiedyś planuję. Jest bardzo cieniutka, ale po prostu sposób pisania Murakamiego jest dla mnie magiczny i wiem, że część osób bardzo go nie lubi właśnie za ten styl pisania, ale ja odnajduję w nim ogromny komfort i właśnie zawsze, kiedy czytam kolejną jego powieść, czuję się po prostu, jakbym wchodziła do domu dosłownie. Pozostając w tutaj klimatach japońskich, kolejną grupą książek, które są dla mnie absolutnie wspaniałe, komfortowe i zawsze z wielką chęcią po nie sięgam, są reportaże na temat Japonii. Wiadomo, jakby ja kocham Japonię, jestem japonistką, byłam w Japonii 2 razy, ten kraj jest po prostu moim komfortowym krajem, więc jakby siłą rzeczy uwielbiam książki na temat tego kraju i mimo, że wiem o nim już naprawdę dużo, to z każdą kolejną książką dowiaduję się czegoś nowego i właśnie reportaże mają to do siebie, że każdy z nich jest subiektywny, więc jakby czytelnik poznaje spostrzeżenia autora i poznaje inne perspektywy i to jest właśnie wspaniałe w tych książkach, że nawet jeśli mamy wyrobioną jakąś opinię na temat danego kraju, to możemy z każdym kolejnym dziełem, takim właśnie reportażem Poznać nową perspektywę i to jest niesamowite. Różne różnice mam tu książki. To jest w ogóle pierwsza moja książka, jaką przeczytałam kiedykolwiek o Japonii i Bezsenność w Tokio i do dzisiaj uważam ją za coś wspaniałego. Chociaż nie wiem, czy się źle nie zestarzała, bo też jej dawno nie czytałam, ale pamiętam, że właśnie ta książka rozbudziła moją miłość do w ogóle reportaży podróżniczych. No i wiadomo, mam jeszcze taką książkę na przykład. Niektóre są lepsze, niektóre są gorsze, ale po prostu sam fakt tego, że ja po przeczytaniu tych książek mogę znowu poczuć się, jakbym chodziła tymi ulicami, jest dla mnie czymś wspaniałym. Tutaj akurat pana Piotra Milewskiego książki. W ogóle mam z podpisem tę książkę teraz. Tak, ponieważ akurat kupiłam ją kiedyś na takim wydarzeniu japońskim. I to jest właśnie, jakby tej jeszcze nie czytałam, to jest nowość. Tokio, powieść z Dolnego Miasta, ale jakby to nie chodzi o stricte o jedną z tych książek, znaczy dobra, ta jest najbardziej komfortowa, ale po prostu chodzi o jakby o tą grupę tych książek, o ten gatunek właśnie, jakim jest reportaż, konkretnie właśnie z Japonii. Dalej, tę książkę również mogłabym zawrzeć do książek z mojego dzieciństwa, bo taki film też chcę nagrać, ale musiałam tutaj ją zawrzeć, ponieważ ona jest dla mnie wyjątkowo komfortowa. Jest to Tajemniczy Ogród. W takim pięknym wydaniu, zobaczcie, to w ogóle jest chropowate i w środku wygląda, jakby było wyszywane. Mamy też tutaj takie nierówne strony. Ta książka jest wspaniała. I co prawda czytałam ją ostatni raz w podstawówce, ale ja do dzisiaj pamiętam, jak się czułam czytając ją. To było coś fenomenalnego, to jest moja ulubiona lektura. Nawet jak myślę o tym, czym jest dla mnie komfortowe miejsce, to wyobrażam sobie siebie w tajemniczym ogrodzie. Ta książka wywarła na mnie ogromny wpływ i właśnie będę czytała ją niedługo po angielsku, pierwszy raz. To jest coś niesamowitego i jest naprawdę, jest magiczna, jest po prostu magiczna. Ta książka może zdziwić niektóre osoby, ale moją absolutnie komfortową książką jest Mój rok relaksu i odpoczynku. Może jest to dosyć kontrowersyjna opinia, ale ja naprawdę kocham tę książkę i mimo że ona jest przykra, smutna i w ogóle taka depresyjna, to ja jakoś tak pałam do niej taką miłością i uważam ją za naprawdę swoje takie... Jedna po prostu z takich moich ulubionych właśnie książek, w których za bardzo nic się nie dzieje, po prostu bohaterka przez cały rok śpi. Tak w skrócie fabuły mówiąc. Wiadomo, oczywiście to nie jest wszystko. Ja po prostu w pewnym momencie się gdzieś utożsamiałam z tą bohaterką i też urzekło mnie bardzo pióro pani Otessy. Także kocham tę książkę i mam wobec niej bardzo dużo pozytywnych uczuć. Nie mogłoby tutaj zabraknąć również wszystkich książek z wydawnictwa Relacja wszystkich książek właśnie z <laughs> japońskich autorów, autorek. Tutaj również wielokrotnie się wypowiadałam na ten temat. Te książki są z kolei chyba definicją właśnie comfort readów, no bo są takie, wiecie, powolne, spokojne, nic się w nich za bardzo nie dzieje, ale jest melancholijnie, jest ciepło, są fajni bohaterowie, mamy morał jakiś i one są takie po prostu właśnie spokojne, powolne i jednocześnie właśnie moje takie, do których często wracam i właśnie mają specjalne miejsce w moim serduszku. Boże, nie mam tego gdzie dołożyć. Dobra, <laughs> na podłogę. Kolejną serią, która wzbudziła we mnie masę dobrych emocji. Oczywiście nie jest to seria, która jest typowo pozytywna, spokojna, tak jak w przypadku Zanim wystygnie kawa, ale jest to seria, trylogia, tetralogia Igrzysk Śmierci. Akurat to jest prequel, ja go jeszcze jestem, nie czytałam go, jestem w trakcie, ale bardziej chodziło mi właśnie o igrzyska, tylko nie mam tutaj swoich igrzysk niestety, mam je w domu rodzinnym. Ale te książki również są moimi komfortowymi książkami, bo je się czyta absolutnie wspaniale, są bardzo przyjemnie napisane, po prostu je się po prostu połyka. Dobrze pamiętam właśnie uczucia, jakie mi towarzyszyły przy pierwszym czytaniu tych książek, a było to no naprawdę wiele, wiele lat temu, nie wiem, kiedy to w ogóle było, 12 lat temu, 10, więcej? Mniej? Nie wiem. Nie pamiętam, ale filmy w ogóle jakby nie dorównują tym książkom w żadnym procencie, przynajmniej według mnie oczywiście. I właśnie to są te książki, o których myślę od wielu lat i właśnie dzięki temu, że w końcu jest film, to w końcu zostałam zmotywowana, żeby zabrać się za balladę i też robię oczywiście zaraz potem reread całej trylogii. A to jest prequel, Ballada Ptaków i Węży i to jest właśnie nowe wydanie kinowe. Także bardzo się cieszę, bo no, stęskniłam się tym światem i mimo, że jest to dystopia i dzieją się tam przykre rzeczy, bardzo przykre, no to jednak już się nie mogę doczekać ponownego spotkania z bohaterami. Jest też pewna autorka polska, która jest po prostu moją komfortową autorką i wiem, że cokolwiek nie napiszę, mi się będzie to podobało. Mowa tutaj oczywiście o Marcie Bijan. Tutaj obydwie jej książki i obydwie nie są definicją słowa komfortowy, <laughs> po raz kolejny, bo no, to są niepokojące książki, to jest, tu mamy thriller, tu mamy horror, ale mimo wszystko styl Marty jest na tyle przyjemny. On jest taki jakoś znajomy dla mnie, bardzo też potrafię się łatwo utożsamić z bohaterami, szczególnie jakby tutaj, jeśli chodzi o Fio z Muchomorów. U mnie jednak muchomory mają przewagę nad Nocnymi Godzinami, ale to nie zmienia faktu, że jakby cokolwiek Marta nie napisze, ja wiem, że usiądę z tą książką i po prostu ona mnie pochłonie, a ja ją pochłonę i to właśnie jest moja <laughs> definicja słowa komfortowa książka. Także tutaj jak najbardziej jakby to jest właśnie autorka, którą mogę czytać w ciemno.
Dalej. Teraz przechodzimy już do mang. Już prawie skończyłam swój wywód. Mamy mangi i komiksy, więc tak. Zacznę może od prekursora mojej miłości do japońskiego komiksu. Jest to pamiętnik Koci Łapki. Słuchajcie, ja tę książkę, to były moje pierwsze mangi i to są te moje egzemplarze stare właśnie sprzed x lat. I to po prostu, to są po prostu komiksy na temat kotów i co te koty robią i takie właśnie zwyczajne, codzienne rzeczy, które, to po prostu kocie życie, no to jest absolutnie fenomenalne dla mnie. Jestem największą kociarą, właśnie tam leży Lucyna. I w ogóle tutaj mamy kotkę, która jest bardzo podobna do Lucyny z zachowaniem. To jest po prostu cudowne. Jak tylko źle się czuję, to ja po prostu biorę te książki i je przeglądam, w sensie książki, mangi. Naprawdę to jest coś wspaniałego. Mimo że to nie są jakieś odkrywcze rzeczy, to jednak naprawdę są tak śmieszne. I to właśnie to jest taki pamiętnik kociary. Ona po prostu rysuje sceny z życia swojego i swoich kotów. Najpierw kota, a potem już kilku kotów. Dalej mamy serię, która skradła moje serce i teraz po raz pierwszy jest wydana w Polsce. Teraz właśnie będzie wydawany trzeci tom. Ja o tym marzyłam, odkąd tylko w ogóle obejrzałam, bo najpierw obejrzałam, potem czytałam Nanę. Tak, już zdradziłam tytuł. Chodzi o Nanę. To jest... Myślę, że ta seria mnie zmieniła w jakimś stopniu. Kocham ją całym sercem. To jest obyczajowa taka trochę okruchy życia, trochę taki... Kurde, mam wrażenie, że to jest trochę musical. Nie no, w sensie jakby mamy tutaj historię dwóch Nan, dwóch zupełnie z osobnych światów zderzenie. Nanę, która jest ciepła, taka, wiecie, wesolutka, w ogóle żadnych zmartwień, i Nanę, która jest gwiazdą rocka. I to jest właśnie taka... To jest historia o normalnym życiu, ale jest totalnie niezwykła. I naprawdę kocham Nany, obydwie Nany. I w ogóle pani Ai Yazawa jest wspaniałą rysowniczką i mam też jej mangi Paradise Kiss oraz... Boże, zapomniałam, a to jest też <laughs> moja ulubiona manga, ale tam jest bardzo smutna. Tu wam wkleję okładki, bo nie mam ich też przy sobie. Ale tak, w ogóle twórczość pani Yazawy jest czymś, co ja kocham. Absolutnie kocham i będę do tego wracać całe życie. <laughs> Prawdopodobnie. Tutaj kolejna manga, z którą ja się praktycznie wychowałam, jest to Naruto. Akurat mam tutaj 3 tomy kupione w Ameryce, bo właśnie tam w angielskie wydania mają takie fajne właśnie 3-tomowe, bardzo takie giętkie i można dostać w każdym markecie, to jest akurat z Targetu. Także kocham Naruto, wychowałam się na tej animacji, bo jakby mangi nie czytałam, ale nie czytałam jakby jako dzieciak, ale oglądałam oczywiście jeszcze na Jetixie chyba było?
Tak, to był Jetix, jeszcze ten okropny dubbing. To było straszne, ale tak, Naruto jest moją komfortową serią i mangi nie czytałam jakoś daleko, chyba doszłam do, no właśnie jakoś czwartego tomu, ale jest to absolutnie, kocham tę historię i również dla początkujących ludzi, którzy chcą mangę bardziej taką, wiecie, nie że obyczaj, tylko właśnie bardziej taką, wiecie, walki, coś tam, coś tam, ale naprawdę jest super, jest super. No i ostatnią już tutaj, ostatnią <laughs> kategorią, bo ich jest sporo, ale wyjęłam tylko te, które udało się, bo mam całą półkę, która jest dosłownie co do milimetra wypchana i jakby idealnie ułożona, rzeczy moich z Awatara. Więc wyjęłam tutaj te, które się dało. Mam tutaj 3 komiksy z Awatara. Awatar to jest moja hiperfiksacja, moja obsesja od lat młodości, odkąd tylko wyszedł, więc no jakbyście zobaczyli, kiedyś wam pokażę tą półkę, ale jeszcze jest niedokończona. Tak, kocham Awatara całym sercem. To w ogóle jest książka, która ma już lat... Czekajcie, 2009 czy 2010 wyszła? Jak w ogóle to sprawdzić? 2009, więc jakby ta książka wyszła typowo po tym, jak wyszedł film i ona jest jeszcze tak śmiesznie wydana, tak jakby graficznie trochę leży, ale ja z tą książkę, w ogóle to, że ona jest w tak genialnym stanie, to jest naprawdę sukces, bo ja tą książkę zabierałam ze sobą wszędzie i czytałam ją tyle razy, że powinnam znać ją na pamięć w tym momencie. Jest to taki przewodnik na temat Awatara. <laughs> Tak. To właśnie są moje komfortowe książki. Dajcie mi znać, jakie są wasze ulubione książki. I co? To tyle. Ja teraz biorę się za nagrywanie kolejnego filmu, a wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!